Zapraszamy na ósmą edycję edukacyjnego rajdu motocyklowego, któremu patronuje dwudziesta czwarta Dywizja Jarosławska Piechoty. W tym roku przypominamy o dwóch rocznicach, jednej bezpośrednio związanej z patronem, właśnie z wrześniem trzydziestym dziewiątym roku, gdzie toczyliśmy bój obronny, a dwudziesta czwarta Dywizja Piechoty wchodząca w skład Armii Karpaty zaczęła swój manewr odwrotowy właśnie na linii Dunajca, czyli nieopodal. Tam też się za chwilę z Dębicy udajemy w okolice Tuchowa, a następnie będziemy przemieszczać się na południe naszego województwa i jutro dotrzemy do Iwonicza Zdroju. To jest związane z drugą rocznicą, której rajd jest w tym roku poświęcony, czyli z osiemdziesiątą rocznicą akcji Burza. Tam będziemy przy pomniku składać kwiaty. Pomnik temu upamiętnia Rzeczpospolitą Iwonicką związany jest ściśle właśnie z rocznicą akcji Burza. Zwiedzimy też wystawę, którą przygotowali lokalni historycy.
W takich wydarzeniach, wydarzeniach, które mają wartość historyczną, wartość patriotyczną. Motocykliści to grupa osób, która jest ciekawa też takich rzeczy i te rajdy już po raz ósmy się odbywają. Szlakiem oczywiście historycznych wydarzeń z drugiej wojny światowej, z akcji Burza. Myślę, że Dębica rzeczywiście jest takim miejscem, od którego dzisiaj zaczynamy, bo warto, bo jest tu wiele do pokazania, do zwiedzenia. Pojedziemy do Tuchowa, pojedziemy do Iwonicza, pojedziemy do Rymanowa. Wszystko będzie znaczone szlakiem wydarzeń akcji Burza i też wydarzeń związanych z drugą wojną światową.
Możemy wspólnie z organizatorami tego rajdu gościć tylu wspaniałych motocyklistów z terenu powiatu dębickiego, z terenu całego województwa podkarpackiego. Mam informację, że już jest około stu dwudziestu motocykli. Do godziny jedenastej jeszcze dojedzie kilkadziesiąt i po godzinie jedenastej uczestnicy rajdu wybiorą się do Tuchowa, następnie wrócą na Podkarpacie do Rudawki Rymanowskiej wieczorem, a ja się cieszę, że możemy ich gościć właśnie dzisiaj na terenie muzeum. Bardzo fajni, fajni ludzie z pasją, a ja się cieszę też, że w taki sposób tą gościną tutaj możemy promować nasze miasto w Podkarpaciu.
I bardzo to jest fajna sprawa, że jest tylu uczestników. Ja osobiście to jeżdżę bardzo dużo na takie, na takie patriotyczne wyjazdy. Ostatnio właśnie wróciliśmy z Nordkapu i byliśmy w Narwiku na cmentarzach polskich żołnierzy. Bo to jest bardzo ważne, żeby się pokazywać w tych miejscach. I to, co dzisiaj jedziemy tym szlakiem dwudziestej czwartej Dywizji Piechoty i to, że to jest wrzesień trzydzieści dziewięć i, i rocznica operacji Burza, także to są bardzo ważne rzeczy, żeby ludziom mówić, opowiadać i przede wszystkim bardzo się cieszę, że trochę młodych ludzi jest, że będzie można przekazać prawdę historyczną, bo jeżeli chodzi o program w szkołach, to jest beznadziejny.
Taka jest prawda, bo my naszą młodzież musimy uczyć właśnie miłości do ojczyzny, patriotyzmu. I to jest dla nas właśnie ważne, żeby ten przekaz poszedł dalej.
Jutro jest przewidziane spotkanie w Borownicy. W tej miejscowości mój ojciec był wzięty do niewoli, nie? Na początku drugiej wojny światowej. I między innymi z tym chciałem troszeczkę no, zgłębić tą wiedzę na ten temat. No i być na grobie dowódcy mojego ojca.
Takie rajdy są jak najbardziej wskazane. Dzięki tym rajdom raz, że zwiedzamy okoliczne tutaj miejscowości i upamiętniamy różne wydarzenia, które wcześniej się dokonały. A drugi raz, że motocykliści zjeżdżają się razem, jest to cykliczne i dochodzi do takiej po prostu wspólnej integracji. Jesteśmy motocyklistami. Poprawia to tak samo bezpieczeństwo na drogach, kulturę jazdy i wiele innych aspektów.